Ten poziom też jest wkurzający, Nie lubię tego. Nie wiem, w jaki sposób to kontrolować. W którą stronę ja mam się wychylać. Okej. Nie. Właśnie. Ty w ogóle nie można używać... O, czekaj, czekaj. Wyląduj na tym. Wyląduj. Wyląduj. O nie, jak ja teraz ominąłem... O. Okej, jest szansa, że ominąłem dużą część. Ale nie wiem. Checkpoint, który mi nic nie da, bo nie mam żyć. Okej. Klikałem 10 razy. Dobra, tutaj już nie wyląduję. Okej, widzimy się za chwilę. Jak zwykle ignorujemy ten pierwszy raz. Dosyć szybko i głośno. I znowu. Jedź, proszę. O nie, nie, nie. Ja jestem tak przerażony przed spadaniem tutaj z chwilę. No to mogłem chyba normalnie wskoczyć, ale mniejsza z tym. O, i to mnie strasznie wkurzało, bo to raz działa, raz nie. Seriously? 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 Fuck off. Fuck off! Czemu?
Ej, ej, ej. Czemu ten checkpoint jest tak na środku, a nie na Seriously. Seriously. Nie cierpię tego grubego, wodnego, durnego. Dobra. Przebij się. Wow. Tak boję spadania na tym poziomie.
Get more speed using jump dash. Try grinding up the steep incline. It's fun.
Ups. Moczao mnie wkurzył. Oczywiście to przez niego wszystko. Co to jest? The fuck? <laughs> O. Okej, nie to chciałem zrobić. Tam było B. O co chodzi? Dobra, nie wiem. Mniejsza z tym. Czemu? Nie trafisz w to nigdy. Tak. Na pewno to trzeba było zrobić. Nie rób mi tego znowu. Kurwa. Kto to wymyślił? To nie jest przyjemne. Ani trochę. Okej, okej. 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 Ignorujemy. Tradycyjnie. Dajcie mi checkpoint, proszę. Checkpoint! Gdzie jest checkpoint? Jak ja teraz coś zrobię, to ja będę... Dobra.
Kamera też jest kiepska jak zwykle. Okej, okej. Nie wiem, co to było. O, tak, pamiętam to. Pamiętam. Wow. Trzeba było B nacisnąć. Wtedy chyba zadziała. Tak. Okej, jak to mnie... Okej, I'm done. Ta gra! To jest jakiś żart. Co to miało być? Seriously. Nie cierpię tego poziomu. W ogóle żadnych tych w kosmosie. Wszystkie są beznadziejne. Nie w tą stronę. Jedź. Okej, jak ja tego nie zrobię, to się wkurzę. O, i tu był checkpoint, nie? Ale oczywiście go nie dostałem, bo one są tak zrobione. One są malutkie po prostu. Skończcie to. To mnie rani. Ta gra mnie rani. Ta gra mnie... Nie! Oh. Wszystko perfekcyjnie zaprojektowane. Żebyś spadł. Chyba sobie jaja ze mnie robią, nie? Po co? Jeszcze te buty dostałem. Nie. Nie. I ta gra zrobi mi to...
Fuck this game! Nie rozumiem tego. Co ja do kurwy nędzy mam tam zrobić? Aj, próbowałem to... Fajnie, że coś widzę. Jak ja zginę. Jak ja zginę jeszcze raz. Okej. Zostawię to grze. Ten level design, nie? Jak zostawisz... Jak nie będziesz nic ruszał, to walniesz w mur. Świetnie. Skończcie tą traftą. Are you... Ta gra, ta gra! Świetnie. Ups. Nie! Nie, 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 nie. Okej, osobiście mam dość tej gry. Ja nie cierpię tego poziomu. Czyli rozumiem, że mam po prostu nic nie klikać, tak? Świetnie. Uwielbiam w ten sposób grać. Fajnie. Fajnie.
Yes! Barely made it.
Owszem, jestem beznadziejny i zrzucam może dużą część na grę, ale trzeba przyznać, że niektóre rzeczy tu są po prostu...
You never cease to surprise me, Blue Hedgehog. I thought that capsule you were in exploded in space.
You know, what can I say? I die hard. You actually saved me, you know.
It was a Chaos Emerald, wasn't it? But there's no way you could have activated the Chaos Control using an emerald that's fake. So, there's more to you than just looking like me. What are you, anyway?
What you see is what you get. Just a guy that loves adventure. I'm Sonic the Hedgehog!
I see. But you know, I can't let you live. Your adventuring days are coming to an end. Before this is over, I'll show you the true power of Chaos Control! Time to put this to rest. This is the ultimate.
Tej walki też za bardzo nie kumam. Ja po prostu ostatni raz jak w to grałem, to po prostu biegłem i jakoś go w końcu pokonałem. Nie wiem. No ale to są gry Segi, tak? Tutaj nigdy nie wiadomo, co trzeba robić.
No time to put this to rest. This is the ultimate. This is the ultimate.
Au. Ohoho, nic nie widzę, co się dzieje.
This is the ultimate. This is the ultimate.
Co on tam gada w ogóle?
This is the ultimate.
No biegnij. Aj, dobry jest.
This is the ultimate.
Ej. Fajnie by było, jakbym w ogóle widział, co się dzieje. Jak on za mną skacze, to...
Czemu? A tak, pamiętam, na początku go łatwo trafić, a później kompletnie nie wiadomo jak. Tak, bo on wszystkiego unika. Trzeba po prostu trafić. Nie wiem. Teraz się nie udało. A, lecz.
Time to put this to rest.
A tak, pamiętam, że ostatnio go zabiłem jego własną bronią. On mnie zaatakował, ja podbiegłem obok niego. Okej.
I am the ultimate light.
Got him.
Game over, Shadow.
Jeszcze coś będzie? Tak w sumie to już mi się nie chce, nie?
Sonic, I did it!
Awesome job, Tails.
Sonic! Eh?
Look outside.
Ooh!
O, nareszcie. Co by tu powiedzieć? Zawsze jakiś coś mądrego trzeba powiedzieć na końcu let's playu. No. To ja nic nie powiem. Nie, dobra, powiem coś o grze, że jest przyjemna, fajnie się gra. Jeszcze będę grał Dark Story, ale najpierw Sonic Lost World, którego pewnie nie przejdę, bo ostatnie trzy poziomy to jest jakieś piekło. No, wracając do tej gry, niektóre poziomy są trudniejsze, ale całkiem fajnie się gra, jak na taką... No fajne, jedna z najlepszych w sumie gier z serii. Każdy ma swoją ulubioną. No, moją ulubioną na pewno nie jest z serii, ale jedna z lepszych.
Dobra. Teraz przewinę szybko napisy.
Eggman steals the research from a military base located on an island to the south. The military's top-secret weapon, Shadow, sealed in the space colony Ark, the 7 Chaos Emerald. When all of the keys have been collected, world conquest will be at hand. Sonic Adventure 2, The Dark Side Story. Long live the Eggman Empire.
Właśnie dostaliśmy jakąś reklamę. I to będzie po Let's Playu z Sonic Lost World, którego pewnie nie dokończę, bo nie mogę po prostu tych ostatnich poziomów. Dobra, widzimy się w kolejnym Let's Playu. Na razie.
In this world where life is strong, in this world, life's an open book. In this world where compromise does not exist, in his world of worlds every.